W rosnącym ciągu geometrycznym AN, określonym dla n większego bądź równego 1, spełniony jest warunek A4 równa się 3 razy A1. Iloraz Q tego ciągu jest równy. Mamy zależność, że A4 to jest 3 razy A1. Ale też wiemy, że jest to ciąg geometryczny. A w ciągu geometrycznym dowolny wyraz wyraża się wzorem. Wyraz pierwszy razy Q do potęgi n minus 1. I z tego wzoru, gdybym liczył, bo jest podany A4, gdybym liczył A4, to z tego wzoru byłoby to tak. A1 razy Q do potęgi n minus 1, skoro literką n jest 4, to 4 odjąć 1 to jest 3. I teraz, i tu jest A4 podane w treści zadania. I A4 wynikające z tego, że jest to ciąg geometryczny. A zatem to jako A4 musi być równe temu, jako też A4. Czyli z tych dwóch zależności wynika, że A1 razy Q do potęgi trzeciej ma być równe 3 razy A1. Mamy wyliczyć Q. Przeszkadza nam A1, ale i po lewej, i po prawej stronie A1 jest czynnikiem. Możemy podzielić przez A1. Zostanie Q do potęgi trzeciej równa się 3. I żeby wyliczyć samo Q, no to musimy spierwiastkować obie strony w stopniu trzecim. Czyli Q po spierwiastkowaniu będzie równy pierwiastek trzeciego stopnia z liczby 3. To jest wartość tego ilorazu Q. I zobaczmy na te cztery odpowiedzi. Jest taka, którą wyznaczyliśmy. To jest odpowiedź C. Tym ilorazem tego ciągu jest wartość pierwiastek trzeciego stopnia z 3.